Tego względu, że po takim spotkaniu wyjedziecie po prostu i takie oczy wielkie zrobicie po prostu, bo się dowiecie rzeczy, których normalnie standardowo jest trudno się dowiedzieć i mało z tym, wszystkie one będą odpowiadały na wasze konkretne pytania. W związku z tym uważam. Cześć, czołem, witam Was gorąco i serdecznie na kanale Dobry Projekt. Na naszym kanale zajmujemy się promowaniem i propagowaniem off-gridu, promowaniem i propagowaniem tych wszystkich rozwiązań, które pozwolą Wam i nam żyć bez płacenia rachunków. Czy to jest możliwe? Oczywiście zawsze w teorii wszystko jest możliwe, a w praktyce różnie to bywa. Będę zerkał za kamerę z tego względu, że idę i wolałbym dojść tam, gdzie idę. Ten odcinek należy udostępniać wszystkim kolegom, znajomym, przyjaciołom i nieprzyjaciołom, tym wszystkim, którzy chcielibyście, żeby też również mogli żyć bez płacenia rachunków, z tego względu, że będą dwa poruszone bardzo ciekawe i bardzo istotne tematy. I lecę już, bo mam hita dla Was. Jak on wygląda? Chociaż nie wiem, czy to jest hit. Stwierdziłem, że w związku z tym... Tam idziemy. Dobrze. Tam do przodu. Tak, idziemy tam do przodu. W związku z tym, że bardzo często dostaję różnego rodzaju pytania, typu a jak to podłączyć, a to, a mam samochód elektryczny, a chcę założyć wiatę, a jak zrobić, a szczelny dach jak zrobić, a jak wiatrak i tak dalej, i tak dalej. I ja wiem o tym, że no nie wszyscy też mają czas, chcą to sami robić, ale wiem, że też bardzo dużo osób chce sami chcą robić pewne rzeczy. W związku z tym ja myślę, że chyba to nie jest wcale dobry pomysł, żeby iść tutaj na ten. Zawracamy, zawracamy, bo wieje. Dobra, to idziemy teraz w drugą stronę. Słuchajcie, zaraz mi tu odleci. Odleci mi tutaj ten parasol. W związku z tym bardzo ważna, istotna informacja. Pierwsza sobota września. Ja nawet nie wiem, jaki to jest dzień, ale wierzcie mi, że pierwsza sobota września będzie organizowany dzień, w którym chcę się spotkać z kilkoma osobami w dobrym projekcie i chcę odpowiedzieć na wasze pytania. To będzie coś w rodzaju szkolenia. Nie wiem, czy słowo warsztaty to będzie pasowało, natomiast każdy z Was otrzyma informację. I chciałbym się spotkać dosłownie z kilkoma osobami. Także ilość miejsc mocno, umówmy się, że ograniczona. I z tego powodu, jeżeli ktoś z Was jest zainteresowany, to walcie śmiało, piszcie, ponieważ Przewiduję mega fajne, ciekawe informacje. Między innymi poruszymy temat związany z wiatrakami. Dlaczego z wiatrakami? Z tego względu, że ja również chciałbym z Wami omówić i podpowiedzieć Wam, osobom, które przyjdą, jak wyglądają kwestie dotacji na systemy off-gridowe, ponieważ takowe są. Jak to zrobić, co, jak i tak dalej, i tak dalej. Dostaniecie informacje z pierwszej ręki. Kolejna rzecz jest taka, nie jedna osoba zastanawiała się nad pokryciem dachu. Ok, wiele lat doświadczeń, wierzcie mi, ja nie od dzisiaj jestem w temacie. Będzie możliwość dowiedzenia się, w jaki sposób położyć, zrobić to budżetowo, jak zrobić to budżetowo i w jaki sposób dostać się do tematu zabezpieczenia sobie dachu w sposób szczelny. Także ja nie wiem, czy przy tych wiatrach będzie w ogóle cokolwiek słychać, ale na pewno gwarantuję Wam, że warto dosłuchać tutaj <laughs> nie do końca. I w związku z tym osoby, które się pojawią i będą u nas na tym spotkaniu, takim warsztato szkoleniu, jak zwał, tak zwał, no tam, jak kto tam lubi, może sobie to nazwać. Jedno jest pewne, że że w momencie, kiedy dostanie się tam do nas, to wyjedzie z mnóstwem informacji konkretnych. To znaczy, że ja nie myślałem, że ja się dostałem tutaj w taką zadymę. Kolejna rzecz jest taka, że ja zostawię również też pod spodem, pod tym filmem link z tego względu, że jeden z moich kolegów podesłał mi materiał o tym, że Niemcy zazdroszczą nam, Polakom, jeśli chodzi o kwestię już nie tylko dobrego projektu, ale jeszcze o inne rzeczy. Także ja wrzucę link, możecie sobie zobaczyć i co jest bardzo ważne, to to jest kanał niemiecki, po niemiecku, natomiast przetłumaczcie sobie komentarze. I być może nie do końca ma to związane coś z prądem, z elektryką, z energią, z off-gridem, natomiast są bardzo ważne informacje odnośnie tego, jacy my Polacy jesteśmy szczęśliwi. A jeżeli ktoś z Was jest nieszczęśliwy, to z jakiego powodu może być szczęśliwy, albo przynajmniej powinien być szczęśliwy. Czy będzie, czy nie, wasza sprawa. Zrobi ta, co chce ta z tym tematem, tak czy inaczej. Ja przewiduję to, żeby nasze spotkanie, wracając oczywiście do tematu spotkania szkolenia, kurczę, składa mi się tutaj ten parasol, do spotkania szkolenia to tak czy inaczej będzie ono pierwsza sobota września. Przewiduję oprócz, no być może też jeszcze będą osoby poza mną, też jeszcze tam się dodatkowo ktoś tam może u nas pojawić, ponieważ uważam, że temat jest na tyle fajny, ciekawy, przedni, że można by było, kurczę, ja nie wiem, czy to jest sens trzymania tego parasola. Moment, jeszcze szybko przetrę. Czekajcie, moment.
Ciach, ciach. W sumie z cukru nie jestem, to się chyba nie rozpuszczę, tak? W związku z tym myślę, że to jest temat na tyle fajny, ciekawy, że wiele osób jest w stanie, znaczy wiele, no kilka, no bo naprawdę tutaj jest tak, że otworzymy tą listę i ja ją pewnie bardzo szybko zamknę. Jeżeli by się okazało, że ktoś z Was również chciałby przykładowo z piątku na sobotę przyjechać, albo z soboty na niedzielę zostać też u nas w dobrym projekcie, również też jest taka możliwość. Dlatego oczywiście piszcie śmiało. No co, temat jest taki, że jeśli chodzi o kwestię kosztów, bo wiadomo, że każdy jest też oczywiście zawsze ciekawy, ile by tylko tam kosztowało, naprawdę to będzie kwestia paru stówek, także pewnie każdego z Was będzie stać. Oszczędności są rzędu kilka, kilkanaście, kilkadziesiąt tysięcy złotych, tyle możecie zaoszczędzić z tego względu, że po takim spotkaniu wyjedziecie po prostu i takie oczy wielkie zrobicie po prostu, bo się dowiecie rzeczy, których normalnie, standardowo jest trudno się dowiedzieć i mało z tym, wszystkie one będą odpowiadały na Wasze konkretne pytania. W związku z tym uważam, że warto, że naprawdę bardzo warto, tak? Czy nie? Sami tam zdecydujcie. Jeśli ktoś z Was oczywiście miałby ochotę w ogóle nie płacić rachunki za prąd, bo będziemy poruszali tematy off-gridu, najlepiej takiego 100% off-gridu. Natomiast nie oznacza to też, że nie posiadamy informacji na temat on-off-gridu, tak? Natomiast tak czy inaczej pewnie w Polsce trudno szukać innych, chociaż pewnie znajdziecie też innych wiarygodnych informacji na temat tego, żeby można było żyć i funkcjonować bez płacenia rachunków. A wiem o tym, że ten temat jest coraz bardziej nosny, coraz bardziej popularny i coraz więcej osób szuka informacji na temat tego, co by mogły zrobić. Wiem, widzę, bo piszę i czytam, czy tudzież odpisuję na maile, które dostaję, a z drugiej strony też widzę, jakie są komentarze pod filmami. Także wiem, czego plus minus można się spodziewać. Także jakby co, słuchajcie, ja w tych oto przepięknych okolicznościach przyrody pozdrawiam Was bardzo gorąco i serdecznie. Lajkujcie, udostępniajcie, subskrybujcie i jakby co, to byłoby miło, fajnie, bym się cieszył, jakbyście tutaj docenili też również to, że chcę się z Wami non-stop na bieżąco dzielić wszystkimi informacjami na temat tego, jak można by to było robić, co by tak można było żyć bez płacenia rachunków. A film, link pod spodem zostawię. Może tak nie do końca jest to związane z tym, czym się na co dzień zajmujemy, ale za każdym razem serce mi się raduje, kiedy słyszę, że inni widzą, że w naszym kraju, że jesteśmy tacy, wiecie, no wyjątkowi. O, tak w wielkim skrócie. Trzymajcie się i widzimy się na kolejnych odsłonach. Cześć, hej!